Pamiętam, kiedy usiadłem do biurka, aby znowu zacząć pracować nad jednym z filmów, które miałem wstawić tego samego dnia. Był to prawie idealny dzień. Było ciepło, wyspałem się, zrobiłem sobie ciepłą kawę i włączyłem przyjemną muzykę. Tego dnia czułem się niesamowicie skupiony. Mija godzina, a mi się udaje wykonać jeden pełny skrypt do filmu, co nigdy mi się praktycznie nie udało zrobić. Wszystko idzie idealnie, dopóki nie słyszę tego brzęczenia. Jest to mój telefon, który leży dokładnie koło mnie, na wyciągnięcie ręki. Nie mogę tego nie sprawdzić, to może być jakaś ważna wiadomość. Co jeżeli coś się stało? Podnoszę telefon, włączam go i co widzę? Reklama. Reklama Biedronki. Zirytowany próbuję wrócić do pracy. Jednak tym razem coś jest nie tak. Nie czuję się już tak dobrze jak wcześniej i tracę to skupienie i ten pęd, który tak wcześniej zbudowałem. Przez kolejną godzinę muszę się wprowadzać w ten sam nastrój do pracy. A to wszystko dlatego, że zapomniałem zrobić jedną rzecz, którą zawsze robię, kiedy próbuję się na czymś skupić. A jest to włączenie trybu samolotowego. I możesz sobie teraz myśleć, nie, dlaczego byś tak robił? Przecież, nie wiem, ktoś może napisać do ciebie jakąś ważną wiadomość. Może ktoś umarł z tego powodu. A ty nie będziesz mógł odebrać, bo masz tryb samolotowy włączony. I w odpowiedzi mogę powiedzieć na to, że nikt raczej nie umrze z tego powodu, że włączę sobie tryb samolotowy na kilka godzin. A poza tym pomyśl sobie, kiedy ostatnio dostałeś tak ważną wiadomość, tak ważny jakiś telefon. Akurat w tym momencie rano, kiedy coś robisz. Prawdopodobnie nigdy, albo może raz, kilka razy. Nic się nie stanie złego, jeżeli przez 3 czy tam 4 godziny nie będziesz w ogóle dostępny. I rozumiem, że to dla niektórych może być takie jakieś, nie wiem, oburzające czy coś tam. Ale moim zdaniem jedną z najlepszych umiejętności, którą możesz zdobyć w tych czasach, jest twoja umiejętność do skupienia. A najlepszym sposobem na to, aby zwiększyć tą umiejętność, jest włączenie trybu samolotowego na kilka godzin w twoim telefonie, albo po prostu wyciszenie go. W świecie, który cały czas walczy o twoją uwagę, musisz mieć w trakcie dnia jakiś czas, jakieś kilka godzin na to, aby w pełni się móc skupić. Ale jak widzisz, już tak mała rzecz, jak mały SMS może cię z tego skupienia wybić i obiecuję ci, że nic się nikomu przez to nie stanie. W ten sposób zrobisz sobie tylko taką przysługę, tak naprawdę. Swoją drogą, jeżeli jesteś tegorocznym maturzystą lub studentem i chciałbyś poprawić swoją wydajność, aby z kolei poprawić swoje wyniki na zbliżających się egzaminach, wyobraź sobie, że możesz uczyć się 4 godziny dziennie ze 100% skupieniem, a w dodatku czujesz się pełen energii, dzięki czemu każdego dnia możesz być najlepszą wersją siebie. Wyobraź sobie, że możesz znaleźć grupę osób o takich samych zainteresowaniach jak ty, które razem mogłyby sobie pomagać i zadawać pytania na tematy takie jak produktywność, wydajność. Jeżeli cię to zainteresowało, kliknij teraz pierwszy link w opisie. Pamiętam kolejną sytuację, kiedy znowu siedziałem przy biurku i próbowałem pracować nad kolejnym filmem. Wszystko znowu wydawało się tak idealne, jak w zegarku, lecz nagle znowu coś mnie rozprasza. I tym razem to nie jest telefon, to nie jest kolejny SMS, tym razem pamiętałem, aby włączyć tryb samolotowy. Za oknem słyszę jakiś hałaśliwy dźwięk, który nie daje mi spokoju. Jest to dźwięk kosiarki. Czekam chwilę, aż ucichnie. Okej, teraz mogę pracować. Od razu kiedy otwieram usta, aby zacząć mówić do kamery, kosiarka zostaje znowu odpalona i nie mogę tego wytrzymać. Czekam około 10-20 minut, aż się wszystko uspokoi, ale nagle, jak na dokładkę, zaczynam słyszeć dźwięk odkurzacza, jakby ktoś sprzątał w domu. Ostatecznie udaje mi się skupić tak faktycznie na pracy na jedną godzinę z trzech zaplanowanych. Od tej pory postanowiłem, że będę wstawał o godzinę wcześniej. Trudno, może będę się czuł lekko bardziej zmęczony, ale mimo to będę mógł faktycznie w ciszy się skupić na tym, co chcę. Jeżeli doświadczysz podobnej sytuacji lub masz często Problemy z tym, że ludzie coś od ciebie chcą w trakcie, kiedy nad czymś pracujesz. Jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, to jest pracować wcześnie rano. To jedyny moment, kiedy świat nie może narzucić na ciebie swojej woli, a ty możesz maksymalnie się skupić na zadaniu, które masz przed sobą. Pamiętam, jak na początku liceum zawsze uczyłem się w jednym i tym samym pokoju, w tym samym co odpoczywałem, spałem, ćwiczyłem i też uczyłem się. Z tego powodu zawsze, kiedy siadałem do nauki, byłem bombardowany tymi wszystkimi odczuciami i skojarzeniami. Wyobraź sobie, że próbujesz się uczyć, lekko się obracasz i widzisz od razu swoje łóżko. W takiej sytuacji nie możesz pomóc, niż tylko pomyśleć sobie, jak fajnie by było się teraz położyć i zrelaksować. I zgadnij, jak w tamtym momencie wyglądało moje skupienie, jak w tamtym momencie wyglądały moje oceny w szkole. Byłem tym typowym trójkowym uczniem, przeciętnym. Tak było, dopóki nie nadeszła trzecia klasa. Maturę miałem pisać za rok, więc uznałem jakoś tak intuicyjnie, że dobrze by było mieć osobne pomieszczenie do nauki. Nie wiedziałem w ogóle wtedy, jak bardzo pomieszczenie, w którym się uczysz, ma wpływ na twoje skupienie. Postanowiłem więc, że przeniosę się do pokoju gościnnego, gdzie zabrałem ze sobą wszystkie potrzebne mi rzeczy, takie jak biurko, komputer, zeszyty, podręczniki, wszystko, dzięki czemu mogłem się uczyć. I przeznaczyłem ten pomieszczenie tylko do tej czynności. Nic więcej, żadnego jedzenia, odpoczywania, oglądania filmów na YouTube i tak dalej. W tamtym miejscu chciałem się tylko uczyć, chciałem skojarzyć to pomieszczenie tylko z pracą i nauką i skupieniem. I co ciekawe, już po pierwszym dniu zauważyłem pewną zmianę. Nie miałem tych wszystkich przedmiotów, które by mi przypominały o różnych emocjach. Moja uwaga nie była rozdzielona na te wszystkie bodźce i rzeczy, które widzę, dzięki czemu mogłem się uczyć bardziej intensywnie. A jeżeli na przykład nie masz opcji na pracę lub naukę w innym pomieszczeniu, możesz wybrać inne miejsca, takie jak biblioteka, kawiarnia itd. Najważniejsze jest to, czy możesz tam faktycznie się skupić. To były trzy przykłady, jak możesz zachować swoje skupienie w świecie, który cały czas walczy o twoją uwagę. Mam nadzieję, że chociaż jedna z tych faktycznie ci pomoże. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.